Zapewne nie słyszałeś jeszcze tej historii. Wszystko zaczęło się od niewinnego zaproszenia. Marek i Kasia, młode małżeństwo, zdecydowali się wynająć dom na odludziu, aby spędzić tam weekend z dala od miejskiego zgiełku. Dom był stary, ale piękny, otoczony gęstym lasem, co dodawało mu tajemniczego uroku. Pierwszego wieczoru, po rozpakowaniu i zjedzeniu kolacji, postanowili rozpalić ognisko. Siedząc przy płomieniach, opowiadali sobie historie z dzieciństwa, śmiejąc się i wspominając. W pewnym momencie Kasia spojrzała na las i zauważyła coś dziwnego. W ciemności, między drzewami, błyszczały dwie czerwone kropki. Patrz, Marek, tam ktoś jest. Szepnęła, wskazując kierunek. Marek zmrużył oczy, próbując dostrzec, co wywołało u Kasi taki niepokój. Rzeczywiście, między drzewami widać było coś, co przypominało oczy. Pomyśleli, że to może zwierzę, które przyszło zobaczyć ognisko. Part dwa w następnym filmie.